Dzisiaj gramy w Just Dance dwa tysiące dwadzieścia jeden.
Dostałem niesłusznego bana, sprawdzisz to? Moja nazwa na Twitch to Echnom.
Pussy Destroyer sześćdziesiąt dziewięć, jestem pewna, że masz niesłusznego bana, naprawdę to mam jakiś ban za prawdę, co? <laughs> No tak, było, było blisko, było blisko. Domofon Bartek odebrał. No nie mogłam iść, nie mogłam iść, jak tego byłam atakowana. A od, od tego odskoczył mi. Tak. <laughs> Lol. Wody się napije słodkie syfy. Nie mów tak, Shaggy. <laughs> Śmiesznie to wygląda. To piękna postać. Dobra, to tego. I! O, i co jest? Co się stało? Ej, <laughs> jak, jak to się stało nagle? Skąd mi tutaj dżin wyszedł? Ja przecież byłam na tym, na Control Wardzie. Ja pierdziu, co jest? Halo. Dzisiaj gramy w Just Dance dwa tysiące dwadzieścia jeden. Kupiłam sobie taki secik z, z Bershki. Na co dzień sobie chodzę w jakichś tam leginsach i sukienkach, no ale ani tego, ani tego na Just Dance nie ubiorę, prawda? Jakby, no nie oszukujmy się, jakby Polska nie gotowa, <laughs> czat. W ogóle to wygląda jak piżama, czat, tak? Ja wiem, że to wygląda jak piżama, ale przysięgam, to wczoraj kupowałam ten dres, nie, przedwczoraj kupowałam ten dresik, jakby, okej? Proszę mnie nie zjedzcie, dobra? Jakby próbowałam, jak naj... żeby było jakby, e, nie było <laughs> seksualności na tym streamie, także okej, mam nadzieję, że doceniacie. E, będzie jakiś word albo choinka wtedy, bo tak mało świątecznie. No jakby, no świątecznie to jakby tu nie ma co świątecznego dodać, szczerze. Jakby, mogę iść po Worda, mogę iść po Worda, no. Ale wiesz, żadnych światełek ani nic, to dobra, idę po Worda wtedy, czekajcie, dobra? Proszę. Chcecie święta, macie święta. Dobra, gdzie to teraz dam? O, może tu. Bogu! Dobra, to jest to. Dobra, mam Worda jeszcze, okej? Tu? Git! Może jeszcze to jakoś, bo mam takie na... Elegancko, czat. Może być? No bo gdzie indziej to, po, to dam. Dobra, <clears throat> Just Dance, Twitch T V nieuczesana. <clears throat> Okej. O Jezu. O Jezu, czaję się spocę jak nic.
Co? Dobra, czat, chyba to mamy. Cztery gwiazdki to chyba dobrze, czat. Cztery gwiazdki to dobrze? Ty chyba dobrze, co? Czat, ja jest, jak coś miałam słabą czwórkę z U F O, okej, także uprzedzam. Nie jest to najlepsze w tym. Selena Gomez teraz można, rozgrzewka, czat. Ja już czuję, że jestem mokra, nie? Jakby chyba będziemy musieli się przebrać zaraz. E, dobrze było, kozacko. Może nie, łaciora nie ma. Nie, czat, ciekawi mnie, okej? Nie, tutaj widzę kotka, to klikam. Co? O nie, <laughs> chyba żałuję, czat.
Oye, oye, oye. Está cruzado, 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 está cruzado.
Co to jest?
Para, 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 está cruzado, está cruzado, está cruzado, está cruzado, está cruzado, está cruzado.
Ej, co to?
No hiciste nada, no hiciste.
Te koty z tyłu. Te koty z tyłu mnie rozwalają, czat. O, nie, zapominam! Ja wiem. Ty fajne to było. Kadrze. Te koty czat w tle. Ja pierdolę, dobra. Dobrze, już się zmachamy, już, już już ze mnie leci. Ja pierdolę. Dlatego nie lubiłam że ćwiczyć na W F, bo się cała pocę zawsze, nie wiem, to jest, to jest biologicznie coś nie tak. K D A, dobra, ale też dobra, szukam K D A. Kurczę, to jest, to jest extreme, to jest na cztery gwiazdki. Ja, chcecie mnie za, za tego od rana zajechać? Ja, dobra, czat. No dobra, chcecie, to macie. Ale, ale ja potem mogę kończyć streama już, okej? Jakby to, to jest układ między nami, no. Co? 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 Co się... Co się, <laughs> co się dzieje właśnie? Co? Czat, to chyba nie mój poziom, wiecie? Co? Ja nie rozumiem, co ty tańczą, czat! Co? Jakby się nie...
Don't need you to act like you gon' hold me down, 'cause I won't believe you. No one can touch me now. Feeling like I run it, check my pulse over one hundred. Gonna peak, I got no summer. I'm not
Czekaj, czat, nie rozumiem, co się dzieje właśnie! Co?
Looking like a funnel. Looking at me,
No. O, to umiem, to umiem! Nice! O kurczę, dobra, nieważne. Down. Co? No nie, czat! Błagam was! Nigdy więcej, dobry czat! Ile to trwa? Boże! Mi szybciej poszła matura ustna z polskiego, co jest? Okej? <laughs> Okay? Czat, czat. Cztery gwiazdki. Okej, starałam się jak mogę. <laughs> Jaki K D fajny, nigdy więcej, to nigdy więcej, żałuję, okej? Pozwólcie, że ja zmienię bluzę, okej? Bo jakby mi jest na górze gorąco strasznie. Która czat, czarna czy śmieszna? Jasna, czarna, jasna, czarna, jasna, czarna, czarna. Chyba czarna wygrywa. Dobra, do kotów będę pasować. E, bicki jak Jarek Pasza. Dobra, nie śmiejcie się z mojej tuszy, okej? Mam piękne wnętrze za to. Dobra, nie kocie? Kotku, potem się pobawimy. Widzicie, ona cały czas stoi przy tej zabawce. Bo ty chcesz się bawić, myszka, ja wiem. Wow, wow. Ale kozak. Wow, Bogu. Nie mam kolegów. No nie mam kolegów. A dobra, okej, dobra. Pięć gwiazdek. No co ty gadasz pięć gwiazdek, czat, słyszysz? Pięć gwiazdek, kocie. No. Czat, dobre, co? Tylko nie mam kolegów, żeby z kimś to zatańczyć. Bajlando na koniec? A nie było już? Nie, no ja pierdził, czat. Dajcie spokój. Nie no, no nie, bajlando, zlitujcie się nade mną. Dobra. Yeah, yeah, yeah. <laughs> Kto tak tańczy normalny? Tak robię co mogę, okej? Ręce mi bolą. No już nie daję rady. Do odciny. Ja też się nie kończy?
Noche romántica. Melodía.
Czat, ale na Bailando Superstar, no, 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 no. Brawo, dziękuję, dziękuję, czat, dziękuję. Zawał trochę, blisko, blisko. Dobra, ostatnie, dobra, ostatnie, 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 ostatnie. A już wychodzi mi. Dobra, czat. Myślę, że fajnie. Myślę, że mam spokój. <clears throat> Dobra, czat. <clears throat> To był Just Dance z okazji wbicia czterystu pięćdziesięciu kont w Raid Shadow Legends. Dziękuję wszystkim, którzy zrobili konta. Dzięki temu dostałam pewien bonus. Także dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, jakby Just Dance nie będzie regularnie. Just Dance tylko i wyłącznie. To jest drugi raz w życiu, jak mam Just Dance na streamie, więc Just Dance będzie je, da właśnie jakieś tam super takie rzadkie, rzadkie, rzadkie eventy, ale się bawię naprawdę dobrze, podobają mi się piosenki, podoba mi się takie trochę gibania, więc fajnie, fajnie, mam nadzieję, że Wam też się podobało, mam nadzieję, że nikogo nie zgorszyłam moimi e, dresami, tak? Dresy z Bershki, przypominam. Przepraszam za brak skarpetek, mamy bardzo śliski dywan, e, więc jak e, ubiorę na nim jeszcze skarpetki, to się pośliznę. Dobra, tak ja ogólnie padam z tego, padam z nóg już, więc pozwólcie, że teraz idę się umyć, wziąć prysznic, trochę się pobawimy z koteczkiem, tak? Dziękuję za oglądanie. Dobra, to papa. Widzimy się jutro. Bajo, bajo. Pa, pa, dobranoc, miłej niedzieli. Kocham was wszystkich. Pa, pa.